Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. No dobra, jest okej wszystko. Dobra, dwie osoby widzę, że grają. Ale okej, dobra, czekajcie. Ale teraz się z wami witam. Yo, siemaneczko, oczywiście ja jestem MTMatos, słuchajcie, dzisiaj trochę inny odcinek będzie niż wszystkie. A na czym się skupiam teraz właśnie, żeby było? Oczywiście 1 marca będzie nowa seria, z innej gry też. Nie tylko z Brawl Starsa, cały czas. Bo wiecie, cały czas Brawl Stars to wiecie, wiadomo, że może się przestać oglądać, ale kto wie, zobaczymy, jak to wyjdzie najpierw. Także oglądajcie do końca ten filmik. Łapeczka w górę oczywiście. Oczywiście subik też poproszę i oczywiście dzwoneczek, żeby nie ominęły was najnowsze powiadomienia o kolejnych filmach. Dobra, nice, łatwo. Łapeczka w górę i gramy dalej teraz. Jak to mówią. Okej. Dobra, El Primo mnie zabił. Ty, ciekawe, czy trafię nową postać dzisiaj. Oczywiście dzisiaj nie jestem sam, bo gdzieś tutaj mój kumpel gdzieś poszedł jeszcze. Ale gdzie to nie wiem. Może go dwójka przycisnęła w kiblu. <laughs> Ale nie wiem. <laughs> Już myślałem, że tego nie trafię, serio. Już miałem takie złe przeczucie.
Kurde, po co stoisz w tej bramce jak jakiś kołek? O, ładnie, ładnie. Chłop stoi w bramce, myślę, że coś ugra. Ale widzicie, jednak przegrał życie. Dobra, słuchajcie, jeszcze zagram z Mortisem raz. I potem zmiana postaci. Hej, równocześnie zginęliśmy. Już trzeci raz dzisiaj mi się tak zdarzyło. Słuchajcie, nie wiem, który to jest odcinek, który będzie prawdziwego życia. Czy szósty? Piąty? Jakoś tak chyba, nie? Bo teraz jestem mało obecny na kanale, wiecie, bo chcę nagrywać pod zapas filmy. Noż kurwa mać. Dobra, przepraszam. To było... Już mówiłem o ostatnim, poprzednim filmie, czy ostatnim, jakoś tak, nie, że nie będę przeklinał. A jednak nie da się przeklinać tak, bo tak się dzieją takie sytuacje trudne, że wiecie. Colt, ty powinieneś mieć imię zamiast Colt to Nubek jakiś. Ładnie. Tak się powinno grać, takie szybkie gry bez żadnych przegrywanek. Ładnie, dwóch zgasił. Ładnie. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Nie pierdziel się z nim. Szybko.
Come on. Come on, come on. Piłka, piłka moja. Jak to ugrałem? Kurde, przepraszam was, ale skłamałem. Jak tu, kurde, nie pograć z nimi jeszcze raz. Za taką ładną grę. Fuck! Uciekaj. Kurde, blisko. No nie no. Co? Co? O nie, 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 nie. Tak się nie będziemy bawić. Ładnie podane. Chłopie, jesteśmy najlepsi. Jesteśmy klubem Polska. Team Polska. Oczywiście. Nie żaden inny. No, ej, on ma cheaty. Do bana ten pokój jest. Dobra. Dobra, słuchajcie, koniec tego. Tika na gorącą. Myślę, że tak, chyba tak. <laughs> Ładnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ładnie. Ładnie, ładnie idzie to. <laughs> Nie wie, co się dzieje nawet. Dobra, Nita ugrała nam grę. No chyba nie będę grał jeszcze raz. Dobra, słuchajcie. Bierzemy Broka, lecimy na 300, oczywiście. Chodź tutaj, Szelko. Dobra. Co ja zrobiłem? To nie miało być tak. Przyrzekam, to nie miało być tak. Dobra, słuchajcie, chyba będę się z wami żegnał. Słuchajcie, jeżeli wam się ten materiał spodoba, to oczywiście, tak jak przypominam, łapeczka w górę, subik dzwoneczkiem i oczywiście co jeszcze tam zabrakło? Chyba wszystko powiedziałem, co nie? Dobra, bo słuchajcie, zanim się jeszcze, tak jak powiedziałem, pożegnam. Zagramy chyba ostatni meczek, żeby było do tych 9200 puszek, nie? Dobra, ostatni mecz i słuchajcie, ja się z wami żegnam już, żeby nie było i... Cześć! Albo taki bonusik jeszcze będzie na końcu ode mnie, ostatni meczek, nie? Hehehe. Jak to mówią.
Boże, Szelka, nie zepsuj tego, bo... Dobra, słuchaj, zepsułaś to, więc... Niestety koniec z tobą.